Jutro też słonecznie i sucho, ale już bez upału, a najchłodniej ma być na Mazurach, Suwalszczyźnie i Podlasiu. Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Noc jeszcze dość ciepła, na ogół ma być powyżej dziesięciu stopni, tylko na Suwalszczyźnie chłodniej. Będzie pogodnie, ale znów pojawią się mgły. Tych najbardziej gęstych spodziewamy się na Kaszubach, Mazurach, Podlasiu i w górskich kotlinach. Jutro rano właśnie w tych miejscach jeszcze sporo mgieł i chmur, ale szybko się porozrywają i wszędzie będzie słonecznie. Wyraźnie chłodniej w północno-wschodnich regionach, tam zaledwie dziewiętnaście dwadzieścia stopni, a najcieplej na południowym zachodzie do dwudziestu ośmiu. Wiatr słaby, ciśnienie lekko się zawaha, w Warszawie osiągnie tysiąc sześć hektopaskali. W czwartek słonecznie i trochę chłodniej, to chłodne powietrze najpóźniej dotrze nad Śląsk i Małopolskę. Rano pamiętajmy o mgłach, zwłaszcza na północy i Pogórzu. W piątek bez większych zmian, tylko w drugiej części dnia popada i zagrzmi nad południowo-zachodnimi województwami. A weekend już wszędzie chłodniejszy, z temperaturą w granicach od szesnastu do dwudziestu trzech stopni. W następnych dniach klasyczny wrzesień. Do zobaczenia.